W ostatnich dniach dowiedzieliśmy się, że rząd, planowany rząd Platformy, Lewicy, Trzeciej Drogi ma cele ważniejsze, bardziej pilne niż te rzeczy, o których mówili najbardziej aktywnie w kampanii. Kwestie takie jak kwestie podatkowe, jak kwestie sądownictwa, jak aborcja, jak nawet KPO schodzą na drugi plan w porównaniu do kwestii, która najwyraźniej rozgrzewa umysły polityków nowej większości rządzącej najbardziej, czyli kwestia likwidacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego, które zostało z wielkim klamorem, hukiem ogłoszone w ostatnich dniach w mediach. Szanowni Państwo, to, że ten rząd chce zaczynać swoje urzędowanie od likwidacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego, jest faktem bardzo znaczącym. My nie dajmy sobie wmówić, że korupcja i marnowanie pieniędzy to była domena wyłącznie rządu PiSu, choć oczywiście była również to domena tego rządu. Przypomnę kilka afer, które miały miejsce za rządów Platformy. Afera hazardowa, afera sopocka, afera Amber Gold, infoafera, podsłuchiwanie dziennikarzy przez służby specjalne, najsłynniejsza oczywiście afera taśmowa. A także, nie ukrywajmy, politycy Platformy Obywatelskiej wcale nie potrzebowali należeć do rządu państwowego, żeby na szeroką skalę uprawiać korupcję.